Siemanko, ponownie w symulatorze jelenia. Słuchajcie, widziałem, że wam się gra dalej podoba. Także zarąbiście, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, jeśli chcecie dalej oglądać. No, 3000 wbicie będzie spoko. Słuchajcie, dostałem challenge. Challenge dostałem w komentarzach, żeby zespałnić dokładnie, już patrzę na ten komentarz. Uwaga, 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 5000 owiec na start. Ja pierdzielę. 5000. Nie da się. Tylko 99 jest na maksa. O nie! Czyli tyle z naszego challenge'u tutaj. Nie da się więcej polar beara? 90? <gasps> Dobra, to na maksa kminie. Na maksa kminie ile się da? 20. No dobra, słuchajcie. Tutaj napisali zresztą, że może lagować, także słuchajcie, na maksa, słuchajcie. Skoro tak, to na maksa tyle, ile się da. Zrobimy tutaj jeszcze kolejny challenge, jaki tutaj dostawałem, to żeby spróbować tym mechem całym zniszczyć ten nieśmiertelny budynek, bo jest taka opcja, że da się go tym zniszczyć, także zobaczymy. Ja się póki co tutaj muszę uzbroić. Polecimy. Dawaj, jeleniu. Woohoo! Dawaj, tu trzeba granat. Granata potrzebuję. Ziomeczku. Ziomeczku, granat. Jest. Dobra, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Dawaj granat. Dawaj granat, bo tutaj czeka nas zadymka ostateczna. <laughs> Biega w locie. Skubaniec. Kurde, weź stąd wyjdź, to trzeba być kozakiem, nie? Dobra. Jak nie tędy, to tędy. O, proszę bardzo. To co? Robimy zadymę, co nie? Na, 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 na. Dobra, i ruszyli, i ruszyli na pełnej. Nie wyjdziecie do mnie. Nie wyjdziecie do mnie. Elo. Woohoo! Już kolejny poziom. Dobra, okej, nice. To się zaczyna. To się zaczyna. To się zaczyna dopiero. To dopiero będzie akcja. Maksimum. O! To goście. O ja pierdzielę. O ja pierdzielę, to już jest kolejny poziom. O ja pierdzielę. Umrę, zginę, przepadnę. Nie! Ile laserów tu lata! Come on! Wy chyba sobie żartujecie ze mnie! Uuuu! <laughs> Jaka zadyma! Co się wyprawia? Nie, ja zginę! Spadajcie z tymi blasterami ode mnie! O, nara wam! Nara wam, nie, dalej żyję! Dalej żyję! Spadać króliki! Spadać na drzewo! Do norek! Gdziekolwiek wy żyjecie! Tutejsze, do podziemi, o, wy z podziemi wylatujecie! Kurde, FBI normalnie jakieś! FBI, królik... <gasps> Nie strzelaj do mnie! Co ty? Pijany czy co? Halo, dziękuję, do widzenia. Wszystkie króliki padły, nice! Nice, nice. Jaka zadyma, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, jaka akcja poszła. Jaka akcja. Nie zlagujecie mojego kompa tak lekko. Tak łatwo, cokolwiek. <laughs> Nara wam, co jeszcze żyjesz? Jest!
No, zadyma ostateczna zrobiona. Super. Naprawdę super. <laughs> Jaka akcja poleciała. Ja pierdzielę. To się wyprawiało tutaj. Dobra, czyli widzicie, maksimum policji bez problemu. No problem. Dawaj, twórco gry. Potrafię więcej, nawet serduszka mi nie zjechali. <laughs> O nie, to ten nawiedzony skuter. Spadaj. Narać. Uff, to była dobra akcja. I cyk do wody, misiek. Narać. <laughs> Dobra, gdzie był mech? Gdzie był mech? Musimy znaleźć mecha. Metal Deera musimy znaleźć. Gdziekolwiek on nam się tutaj kryje. Chodźcie, weźmiemy super sportowy wóz. Dawaj. Bugatti Veyron. Super. Lecimy z buta. <laughs> Dobra, tu mamy krówki. W razie czego wiecie co? Tutaj chciałem cię zabrać. Ho, ho krowo. Chodź, lecimy. Tam. Czy ten mech tam dalej jest? Po resecie gry. Dawaj, musimy tam podlecieć. Są wszystkie rzeczy, jest mech, dobra. Idę od ciebie. I ciach! Dobra, dawać go. Dobrze, że gra zapamiętała. Tak się zastanawiałem, czy coś w tej grze się zapisuje. Otóż tak, wystarczy go raz odblokować. Tego naszego mecha i go mamy. Dobra. Lecimy. O kurde, tam jest koala dalej. To nic. To nic. To nic. Spadniesz z budynkiem. O ile da się go zniszczyć, co nie? Woohoo! O, może z drugiej strony spróbuję, jak on się tutaj trzyma. Dawaj, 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 dawaj. No co się blokujesz? Kumpel. Kumpel. Okej, i naparzamy. Zero. Co zero, kurde? No nie! Dlaczego ten budynek jest nieśmiertelny? Halo! Całe miasto da się zniszczyć, ale ten budynek to jest jakiś OP. Wait a second. Dobrze. Okej, musimy jakoś koalę zniszczyć. Woohoo! Gdyby tak spróbować go tutaj wyjaśnić. Wait. Czemu ty jesteś przenikaczem? No daj tutaj. A gdyby go sklepać tak po prostu? <gasps> O, o. You died. <laughs> O nie. <laughs> To mnie porobił. To mnie porobił ziomeczek. To jeszcze raz. No wstawaj, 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 wstawaj. Spróbujemy go porobić i potem mecha użyć. Może tak to działa. A jeśli to nie działa, to niestety nieśmiertelny budynek. Przykro mi. Woohoo!
Dawaj. O, dobry Spidey, dobry z ciebie Spidey. Nice. Spider Deer. Nie no, koala, wkurzyłeś mnie. Dwa razy pod rząd mnie zabić. Kurde. Goddammit, czyli faktycznie muszę się chować <laughs> za budynkiem, bo to innej opcji nie ma. Dobra, czyli pierwsze taktyki, które tutaj miałem na niego, są zawsze najlepsze. Po prostu się schować i dziada wyjaśniać. God damn it. Nie no, kurde. Koaluś, mnie żeś wkurzył, panie boss. Tu się dostać po ten granat? To jest jakieś wyzwanie, nie? O! Glitchen! Glitchen, glitchen! <laughs> Ale teraz jesteś bity, ale jesteś bity, ale masz wpierdziel, słuchaj. Taki wpierdziel, jakiego nigdy nie doznałeś. Kurde. Dziadu. Nie, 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 budynkami nie niszcz. O! Dobra. God damn it. Co jest? Jak ja go biłem wcześniej? Jak ja go wcześniej biłem? Że go teraz nie mogę. Wait, ja wiem dlaczego, bo ja biorę te głupie granaty, które mi się w ogóle do niego nie przydają. Dawaj, dawaj, skocz. Super hero jump, dawaj. I teraz granatami nie będę naparzał. Coś takiego mu zrobię. <laughs> Dobra, trochę się boję. No nie, on mnie przez to bije. God damn it. God damn it. Koala, co jest z tobą nie tak? Czemu nagle stałeś się supermocarzem? Co jest z tobą? Halo. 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 Co robię nie tak? Co robiłem wcześniej dobrze? Kurde. Jestem lepszy w grę, a biję gorzej. Spróbujmy coś takiego. Po prostu będę leciał. Zniszczmy te drzewka. Dobra. Nie! Nie, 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 nie. Dobra, i będę tak biegł. O, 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 o. I po tobie. Trzeba się ciągle ruszać. Dobra. Ilu was tutaj jest? O kurde. O kurde, te ustawienia dalej zostały. God damn it! To wait, to wait, to wait, to wait, to wait. To w takim razie Super Hero Jump i potrzebuję granatnika. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, granatnik. Okej. Bo takich pokonać będzie ciężko. Ale was tam jest. Siemano. No, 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 no. Chodźcie, chodźcie. Ale was tutaj, ale mam farmę na was. Uuu. <laughs> Zbagowałem się w ścianie i naparzam. Dawaj, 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 dawaj. Co tam, kumple? Ja no, trochę FPS-y spadają, tak jak stoję w jednym miejscu. I biję. O, wait, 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 wait.
A dużo granatów potrzebujemy. O, poznikali wszyscy! Co się dzieje? Woo! Dobra, wait, to trzeba. Nie, no, no, o nie, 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 nie jestem w ścianie, nie! Nie! Zginę! Rusz się stąd! Nie wiem, coś wywal stąd. A granat wyrzuciłem. Nie, zabiją mnie! O nie, zgliczowane miejsce, halo! I właśnie miałem sprawdzić, kurde. Miałem sprawdzić mecha, czy bije, jak już ten nie żyje. I nie sprawdziłem. Zero. Zero. Nie będzie. Nie będzie. Zero. Zero. Koniec. Nie ma policji w tym mieście. No way! Dawaj tam. Teraz. Teraz jest nasza szansa. Tylko trzeba koalę zabić. Okej. Damy radę, damy radę. Już mamy technikę. Już mi policja nie będzie przeszkadzała przy tym. O, no ziomeczku się naparzać, kurde. 3, 2, 1, let's do this. Oh, oh shit. Nie, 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 nie. Why you do this? Nie dosięgniesz mnie. Zniszczę cię i przepadniesz. Nie! Shit! Głupie auto! Aaaa! Co policja? Nie ma policji, nie ma koali. Dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Teraz, jak już nie macie tutaj żadnej podpory czy coś, spróbujemy zniszczyć. <laughs> Dawaj, gdzie mój mech? Tam. Dobra, dawaj, dawaj go. Spadaj na drzewo, gościu. Dobra. Obstawiam, że nic nie będziemy zadawali obrażeń. Dawaj tego tuńczyka. Super speed, super hero speed, dawaj. Let's go, let's go. Dawaj, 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 lecisz, lecisz, lecisz. Super, super łyba, łyba mini, mini. Dawaj. Mini, mini łyba, dawaj, nie, nie, okej. Okay. Dawaj mi go. Dawaj mi go. Man versus machine. Go, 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 go. Dawaj, niszczymy wszystko, co na naszej drodze. Całe miasto. Policja mi nie straszna. To jest. I nie ma was. <laughs> Kurde, zero dalej. No niestety. Niestety ten pomysł nie wypali. <laughs> Jeśli chodzi o zniszczenie tego budynku, on jest nieśmiertelny. Nawet gdy go koala nie trzyma. Przykro mi, naprawdę. Się noc zrobiła. Kurde, z każdym poziomem się robi coraz ciemniej, nie? Tam jakiś samochód w kosmos poleciał. <laughs> To nic, to nic. Dobra, słuchajcie, dawajcie mi challenge w komentarzach w takim razie jakieś, bądź jakieś ciekawostki, których jeszcze tutaj nie widziałem. To trzeba będzie przetestować. Bo tak to chyba wszystko już tutaj ogarnęliśmy do tej pory, oprócz oczywiście tej minigierki przy krowie, <laughs> którą grać nie potrafię, nie rozkminiam, o co się tam rozchodzi. A idź ty krowo! Ciach, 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 nie ma. Krowa zmieniła się w byka, elo Benz. Chodźmy jeszcze tamtego ziomeczka. Pokarajmy. Bić zebrę. Bić zebrę. O, coś tam. Coś tam oberwało. Czy to zebra? Jup, zdecydowanie. Bo nic tu więcej nie zdziałamy. Komisariat. Wait, co tam latało? Wait, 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 wait. Coś tam widziałem dużego. Aha, to ta krowa, dobra. Ziomuś! Co ty, autor, się prujesz do mnie? Spadaj. <laughs> Hono tutaj! Hona fajty. A ty co? Myślisz, że latacz to lepszy? Kurde. O jest, zaraz się wkurzy. Zaraz się wkurzy na mnie. <laughs> Upsi. Rozpadłeś się. Dawaj z tym. Kurde, co się bijesz? Ze mną się bijesz? Nie ma opcji. Tym razem cię szybciej zlikwidowałem. <laughs> Komisariat! Po kiego ty tutaj jesteś? Ale czemu on jest nieśmiertelny? Ja się pytam. Ale co mogę jeszcze zniszczyć? Słonia już niszczyłem wcześniej. Nie ma dla mnie żadnego przeciwnika. Musimy czekać, słuchajcie, na update z nowymi rzeczami. I zobaczymy. Może nowe bronie jakieś wlecą czy coś? Bo tak, póki co, to mamy wszystko. Chyba. To aż tu wywaliło. Ja pierdzielę, tam nam się wlecieć nie da. Jak nic. Dobra, słuchajcie, nie przedłużajmy. Nie przedłużajmy już. Co mieliśmy przetestować, to przetestowaliśmy. Maksimum policji za pierwszym razem się udało. Budynek dalej nieśmiertelny. Niestety, mech sobie nie radzi. Trudno się mówi. Takie życie. No cóż. Under construction. Co nie mogę wyżej wlecieć? Ja nie mogę wyżej. Ciach, ciach, ciach i tyle. O, ale spadłem.
Tego mogę zniszczyć? Nie mogę. On tu musi być, taki jaki jest. <laughs> Dobra, dziękuję wam za oglądanie, dziękuję za łapeczki w górę, za komentarze i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli mi wymyślicie jakiś challenge, to jak najbardziej będzie można tutaj coś ciekawego zdziałać. Oh yeah! Dzikie fight. <laughs> Dobra, na razie, cześć, yo yo!